Witamy na konferencji prasowej przed spotkaniem Motor Lublin Bytovia Bytów. Z nami trener Motoru Lublin, pan Mirosław Hajdo.
Dzień dobry.
Przechodzimy do pytań. Spotkanie w Ostródzie zaczęliście dobrze, a po awarii oświetlenia gra wyglądała dużo gorzej. Co się nagle stało z drużyną?
Ja myślę, że tu nie ma co tutaj, faktycznie może ten moment, kiedy brakło oświetlenia, jakoś wybił nas z rytmu, ale tak jak mówię, myślę, że gdzieś to trochę w głowach ta przerwa siedziała, ta dziesięcio czy piętnastominutowa. Czy się coś stało? Nie sądzę, ponieważ nie graliśmy później, może graliśmy trochę słabiej niż początek meczu, ale myślę, że jakoś tak nic się, nic się raczej nie stało. Myślę, że po prostu troszkę inaczej do nas podeszli, troszeczkę wyżej. My żeby spokojnie gdzieś tam rozgrywać piłkę, niepotrzebnie nerwowo reagowaliśmy na niektóre poczynania na boisku i potem żeśmy się to starali uspokoić i, i to tyle.
W ostatnich ośmiu meczach strzeliliście cztery bramki, w sumie tylko dziesięć w całym sezonie, co jest najgorszym wynikiem w lidze. Czy brak skuteczności to obecnie największy problem Motoru?
Myślę, że tak. Myślę, że ta skuteczność gdzieś tam no nie jest taka, jakbyśmy sobie tego życzyli na pewno. Próbujemy różnych rozwiązań, różnych treningów właśnie pod kątem wykorzystywania tych sytuacji, które zostają stworzone. Na pewno staramy się to poprawić i, i robimy wszystko, żeby było lepiej.
Najbliżej bramki przeciwnika gra od kilku meczów Rafał Król. Co się dzieje z nominalnymi napastnikami Danielem Świderskim i Krzysztofem Robskim?
Krzysiek był chory na koronawirusa, dopiero wrócił niedawno do nas, jeszcze tak naprawdę nie ma pełnego tygodnia treningów. Natomiast Świder powoli jakby odzyskuje swoją dyspozycję i myślę, że w najbliższych spotkaniach będzie mógł się pokazać w większym wymiarze czasowym.
Po dwóch lepszych meczach z Chojniczanką i Stalą Rzeszów przeciwko Sokołowi znów wy- wypadliście gorzej. Jak drużyna radzi sobie z tą sytuacją?
Sytuacja dla nas nie jest łatwa na pewno. Chcemy zdobywać punkty w każdym spotkaniu, co już wielokrotnie podkreślałem. Ale myślę, że chłopaki są świadomi tego, że zagraliśmy słabsze trochę zawody w tej Ostródzie, ale myślę, że to nie ma wpływu na ich jakby nastawienie po tych trzech ostatnich meczach psychiczne, jeżeli chodzi o swoją wartość i umiejętność.
Jak wygląda sytuacja zdrowotna w zespole? Czy w środowym meczu będzie pan mógł skorzystać ze wszystkich zawodników z kadry?
No nie będę mógł, bo choćby nawet Marcin Michota i Sławek Duda nie będą mogli wystąpić w tym spotkaniu ze względu na kartki i będziemy musieli na ich pozycjach ustawić innych zawodników. To jest taka nasza na dzień dzisiejszy podwójna absencja.
W ostatniej kolejce Bytovia zremisowała trzy do trzech ze Stalą w Rzeszowie. Czy to oznacza, że najbliższy rywal Motoru dysponuje zwłaszcza dużym potencjałem ofensywnym?
Myślę, że tak, że Piotrek Giel zdobywa regularnie bramki na tym poziomie rozgrywkowym. Jest to zespół, który ostatnio grał w pierwszej lidze. Ma kilku bardzo doświadczonych zawodników jak Deleu, Zawistowski, jest Giel, jest Lech, jest Bąk, także jest nasz Olszewski, który tam naprawdę nieźle broni. Myślę, że to jest zespół ograny na tym poziomie i to jest drużyna, z którą się naprawdę trudno gra.